Dyrekcja Szpitala Powiatowego w Kozienicach informuje, że w związku z zarządzeniem prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia z dnia 28 marca 2022 roku od dnia 1 kwietnia punkt pobrań wymazów w kierunku zakażenia SARS-CoV-2 przy szpitalu powiatowym zostaje zamknięty. Nadal jest możliwość wykonywania badań w kierunku SARS-CoV-2 odpłatnie. Więcej informacji można uzyskać pod podanym poniżej numerem telefonu. W związku z poprawą sytuacji epidemiologicznej związanej z pandemią COVID-19 oraz wprowadzonymi przepisami prawa przy przyjęciu do oddziałów szpitalnych placówki nie będzie pobierany materiał biologiczny w kierunku zakażenia SARS-CoV-2 u wszystkich pacjentów. O wykonaniu testu w kierunku COVID-19 będzie decydował lekarz na podstawie oceny stanu zdrowia pacjenta, w tym objawów, które mogą wskazywać na zakażenie koronawirusem. Od 1 kwietnia pacjenci z podejrzeniem lub zakażeniem SARS-CoV-2 wymagający hospitalizacji będą przyjmowani do szpitala z powodów innych niż COVID-19 do oddziału właściwego ze względu na chorobę podstawową. Pozostali będą przyjmowani do oddziału zakaźnego szpitala. Dyrekcja szpitala zwraca się z prośbą do wszystkich korzystających ze świadczeń udzielanych przez placówkę o zachowanie ostrożności i stosowanie zasad reżimu sanitarnego, w tym zasłanianie nosa i ust maseczką.